Londyn, stolica Wielkiej Brytanii, to tętniąca życiem i zróżnicowana metropolia, która każdego roku przyciąga miliony turystów. Znany ze swojej bogatej historii, kultowych zabytków i oferty kulturalnej, Londyn oferuje unikalne połączenie tradycji i nowoczesności. Jednym z wyjątkowych sposobów na poznanie Londynu jest lot dronem. Od latania nad Tamizą po oszałamiające widoki kultowych zabytków, takich jak Big Ben, Tower Bridge i Pałac Buckingham. Nagrania z drona oferują wyjątkowy sposób na odkrywanie piękna Londynu. Londyńskie City, często nazywane dzielnicą finansową, to tętniące życiem centrum biznesu i handlu. Jest domem dla jednych z największych instytucji finansowych na świecie i służy jako globalne centrum handlu i finansów. Dla tych, którzy interesują się historią i kulturą, londyńskie muzea są skarbnicą wiedzy. British Museum posiada bogatą kolekcję artefaktów z całego świata, podczas gdy National Gallery prezentuje arcydzieła znanych artystów. Dla osób zainteresowanych zakupami Londyn oferuje wiele opcji, od luksusowych domów towarowych, takich jak Harrods i Selfridges, po ekskluzywne sklepy markowe w modnych dzielnicach, takich jak Covent Garden i Notting Hill. Transport w Londynie jest dobrze rozwinięty, z rozległą siecią metra, autobusami, taksówkami, a nawet łodziami rzecznymi na Tamizie. Ułatwia to podróżnym poruszanie się po mieście. Miłośnicy jedzenia będą zachwyceni zróżnicowaną londyńską sceną kulinarną, która oferuje wszystko, od tradycyjnych brytyjskich potraw po kuchnię międzynarodową. Od ulicznych targowisk po restauracje wyróżnione gwiazdkami Michelin. Podsumowując, Londyn pozostaje jednym z najpopularniejszych miejsc na świecie ze względu na swoje historyczne znaczenie, możliwości kulturalne i tętniącą życiem atmosferę. Niezależnie od tego, czy chcesz zobaczyć kultowe zabytki, czy zanurzyć się w różnorodnej scenie kulinarnej, w tym uroczym mieście czeka na ciebie mnóstwo wrażeń.